Kartonik już jest rozpieczętowany, także zaglądamy do środka. Dosyć twardy jest i widać, że jest bardzo dobrze zabezpieczone. To nam nie będzie potrzebne. Poprzekładane przegródki. No to są tu tak naprawdę dwa zestawy autek. Jeden jest premium, drugie półpremium. Także zaraz sobie zobaczymy, co tutaj mamy. O. Powyjmuję najpierw komplety i zobaczymy. A więc zestaw Hot Wheelsów z serii autek Hot Wagon. I tutaj mamy z sześćdziesiątego czwartego roku Chevy Nova. To jest po prostu nic innego jak autka z serii półpremium. Bardzo ładny zestaw kolorystyczny, przebijający zieleń. Z przodu światła, grill, a z tyłu, o nie, no też są światełka. Co prawda nie ma tablicy rejestracyjnej, ale jest tutaj napis. O, i od góry tak się prezentuje pierwszy z pięciu. Dwójeczka. Jest to custom G T O Wagon. Matowy czarny z białymi pasami. No tu światła, no też widać. Światła też z tyłu są i tutaj mamy, co to jest? Może ktoś będzie wiedział. Idę w komentarzach, czy to, no nie wiem. W każdym bądź razie fajnie autko się prezentuje, czarny matowy kolor. I to jest dwójeczka.
Z trójki Datsun Bluebird Wagon pięćset dziesięć w malowaniu Yokohamy, felgi złote, też grill jest, światła, na masce też jest dwa krótkie pasy, no i tył. O, też światełka są. O i napis Datsun. Super. W przypadku czwórki to jest Volvo osiemset pięćdziesiąt. Oznaczenia z tyłu auta również na, na tylnej części. Światła są. Pełne obrędowanie. No i tył też bardzo fajny jest. No i szyberdach jest Volvo na masce. Jako ostatni model z tej serii to jest Audi R S sześć Avant. No i chyba najlepszą robotę robi. Oznaczenia na grillu, to co widać, światełka, pas przechodzący przez maskę, jak i dach z szyberdachem. No i tył super jest. No i rejestracja i oznaczenie Audi. No i tak, no i tak ten zestaw się prezentuje. Jeszcze ponownie pokażę. Fajny zestaw kombiaczków. A następnie przejdziemy do zobaczenia drugiego zestawu, który też zamówiłem. Oto drugi zestaw, także widać już co jest. Seria Race Day. Powyjmujemy sobie najpierw i omówimy pełen komplet. Pudełeczko nie będzie potrzebne. No dobrze, to co, na pierwszy rzut idzie Rexy Porsche dziewięćset jedenaście G T trójka. Bardzo ciekawe malowanie. Sporo kalkomanii.
Takich nawet futurystycznych na obecne czasy. No ale fajnie wygląda. Światła tutaj też są. Wszystko dobrane kolorystycznie. Linia tylnych świateł. O, Porsche dziewięćset jedenaście. To jest akurat jeden z pięciu. Następnie mamy Corvette C osiem R. No to tylnie światła, spoiler, oznaczenia, całe obrędowanie na aucie. No i tutaj też przód. Też fajnie się prezentuje. To był dwójeczka z pięciu. Mamy Bentleya z dwa tysiące osiemnastego roku Continentala G T trzy. Też świetnie oznaczony. O, znaczek Bentleya z tyłu, światła są. Fajne, fajne zestawienie kolorystyczne. No i tutaj grill jest, światełko też. O, na spoilerze jeszcze cały napis Bentleya. Super. Bardzo fajny zestaw. A więc tak, jako czwarty model to jest Nissan Z G T cztery. Też sobie spojrzymy z tyłu. Proszę bardzo. Światła, oznaczenia z tyłu. No, szkoda, że układ wydechowy nie jest na, w innym kolorze. To by lepiej się też prezentowało. No i front. Nawet znaczek Nissana jest. Oczywiście w tym zestawie są kółka Real Riders, no i spód metalowy, podwozie, jak i karoseria. I to był czwóreczka z zestawu. Jako ostatni jest to B M W trzysta dwadzieścia Group pięć w kolorze pomarańczowym, oznaczenia Castrola, spoiler, o proszę, znaczek tutaj grill, przechodzący pas przez całość i tutaj tył mamy.
Fajnie się też prezentuje. Co do tego zestawu, to jeszcze mam jeden element, który tak naprawdę chciałbym ten zestaw inaczej wyeksponować, ale to zaraz też pokażę. Nie chciałem Was zanudzać, zanudzać pełnym składaniem zestawu, czyli tego stojaka, który widać, ale zasadność jest taka, że belki są połączone i tutaj, i tutaj sobie w te szyny wsuwamy modele. Tak się wszystko prezentuje. Jedyneczka, dwójka, trójka, czwórka i piąteczka. A tutaj mamy taką zwieńczającą belkę, zakończającą całość, żeby to się tak fajnie trzymało. No i tak to wygląda. Także zapraszam do kolejnych moich filmików. Również mam nadzieję, że ocenicie ten zestaw, jak i jeden, jak i drugi, zarówno też ten stojaczek, który tutaj jest pokazany. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.